Witam, witam Was cieplutko i serdecznie u mnie w kuchni, czyli Maziowa Szkocja wita w swoich skromnych progach. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kluseczkami gnocchi, Ricotta gnocchi. A czemu tak? Bo będziemy potrzebować takie składniki jak soft cheese, ricotta, dwie cukinie, ser, trochę bulionu rosołowego lub warzywnego, pół kilo pomidorów, 4 ząbki czosnku, 200 gram mąki, świeża bazylia, cukier, puder, pieprz, sól. Ja mam słodzik zamiast cukru pudru i to by było na tyle. Wszystko trzeba teraz wymieszać. To składniki na sos i na kluseczki. Jeżeli chcecie zobaczyć fajny obiad, gdzie też może być jako kolacja, to zapraszam na resztę filmiku. No to zaczynamy po prostu od krojenia pomidorów. Ja zawsze te części wykrajam. Rozgrzewamy, wyciągamy patelnię, dużą patelnię, rozgrzewamy i dajemy kilka kropel czegoś do smażenia, ale niewiele. Ja używam zawsze jednego produktu, już Wam pokażę, którego. To jest ten produkt, którego na tą chwilę używam. Także patelnia się rozgrzewa, a ja kroję naprzemiennie umyta. Tu jest oczywiście umyta. Wszystko jest umyte, ale nie obieram. Dwie cukinie, grzaną patelnię. I tak wszystko kroję i wrzucam, dorzucam do patelni. Oczywiście od czasu do czasu trzeba przemieszać. Na razie tyle do wykonania.
Sobie bazylię, muszę ją umyć i później za chwilę zobaczę ile. Tak, myślę, że tyle wystarczy, ale to jeszcze sprawdzę, a może przeliczę, żeby było łatwiej. 2, z 15 listków bazylii wystarczy. Dodaję pomidorki. Ja tnę nożyczkami do drobiu bazylię. Tutaj około 10 łyżek bulionu. Będziemy liczyć. Około 12-15 łyżek bulionu. Tego już nie solimy. I teraz dusimy po prostu do miękkości, dodając jeszcze łyżeczkę słodzika lub O, u mnie będzie mała łyżeczka słodzika. Lub cukru pudru. Przepraszam, zapomniałem. <laughs> Tak. No i gotujemy teraz do samego, tu już nic nie dodajemy. To teraz trzeba po prostu ugotować, ale przez ten czas co będziemy robić? Kluseczki. Musimy obok w garku wstawić wodę, bo będziemy nasze kluski gotować we wrzątku. Oczywiście od czasu do czasu trzeba przemieszać to, co mamy na patelni. 200 gram mąki i teraz wszystkie składniki przekładamy, czyli soft cheese. Tutaj jeszcze plus minus będzie trochę więcej tej mąki będziemy potrzebować do obsypywania. Po prostu o. Ja używam jednej łyżki. Nie ma potrzeby zmiany. Do tego jeszcze ser ricotta. Pięknie. Ser następny, najlepiej, żeby był cięty, ale ja mam w płatkach, więc ja go tak nieładnie zmemlam rękoma, dłońmi. Oczywiście dłonie zawsze czyste w kuchni. Wszystko naokoło również. I teraz musimy dodać soli. Myślę, że tyle wystarczy, bo reszta wszystkiego słona. Ale głośno. Starczy. I teraz wszystko ładnie trzeba wymieszać. Słuchajcie, ser serowi nierówny, mąka mące nierówna, więc może być plus, minus, że tutaj nam będzie potrzeba dodać albo odjąć. <laughs> Śmieję się. Dodać, na pewno dodać jakiegoś składnika. Może być to prawdopodobnie mąka. Również mąkę dodamy, wiadomo.
Jeszcze trochę to wymieszam. Musiałam się po prostu rozebrać. Tak gorąco się zrobiło. Wiadomo, że domownicy są, to zamykam drzwi od kuchni. Zawsze mam otwarte. Blat musi być oczywiście czysty, no chyba że macie tortownicę. Ja tortownicy nie posiadam. Trochę sobie tutaj tak o przemieszam, ale już czuję, że będzie za mało mąki. Chociaż tak, jak widzicie, przyklejają się. Więc będę dodawała tyle mąki, aż uzyskam odpowiednią konsystencję. O, wystarczyło troszkę i to będzie bardzo fajna porcja. Troszkę je ugniotę, żeby było bardziej miękkie i puszyste. Kiedyś nasze babcie, nasze mamy również zawsze używały w kuchni tylko i wyłącznie rąk. Wiadomo, że higienę każdy utrzymuje, więc dziwi mnie to, że na dzień dzisiejszy ludzie dziwnie na to patrzą, kiedy ktoś wykonuje takie rzeczy. Najlepsi kucharze powinni tak to robić. No niestety, nie wszystko wygląda estetycznie. Ja już bym nie dodawała, jedynie co jeszcze to tylko po to, żeby obsypać, jak będę rolować.
Tak, idealnie. Umyję dłonie, za chwilę powracam. Moja rodzina jest czteroosobowa, więc przeważnie wszystko, co nagrywam, co pokazuję, jest robione na 4 osoby. Czasami jest na więcej, czasami jest na 4. Jeżeli by się coś zmieniło, robię teraz sobie taki rulonik, po prostu rulon jak na nasze kopytka. Mniej więcej ugnieciony, zrolowany. Wystarczy. I tak samo krojone, porcja po porcji. I do wody. Wrzucamy do wrzątku osolonego, porcja po porcji i tak około 8 minut muszą się gotować od zawrzenia. Moja woda praktycznie cały czas wrze, więc 8 minut każdą porcję. A teraz jeszcze, widzicie, trzeba zamieszać i nie 8 minut, a 3 minuty. Jak widzicie, tutaj już jest praktycznie gotowe, ale jeszcze jeden składnik tu idzie, mianowicie czosnek, który wcześniej mówiłam. Za wcześnie czosnku się nie dodaje, bo później potrawa staje się gorzka. Więc dodajemy teraz czosnek, 4-5 ząbki, w zależności, o Jezu, jak dużo dałam tego, w zależności jak preferujecie, jak lubicie.
Pamiętacie, że czosnek jest bardzo, bardzo zdrowy. Tak to wygląda. Niebo w gębie. Kluski można już wyciągać i tak gotujemy wszystkie do wyczerpania zapasów. Ja Wam może pokażę, jak one wyglądają. Piękne, wielkie kluseczki. Tak się prezentuje danie. Na wierzch jest obsypane pieprzem świeżo zmielonym. Tak to wygląda. Świeży pomidor. Apetycznie. Smakuje <laughs> jeszcze lepiej, naprawdę. Takie zwykłe coś, a tak dobrze smakuje i wcale nie potrzeba mięsa. Więc od czasu do czasu ja nie jadam mięsa. Aczkolwiek ja jestem z tych osób, które często jadają. Ale zobaczcie, kochanie, da się, da się. Przepiękny, przeuroczy, przesmaczny obiadek zaserwowałam. I Wy możecie to zrobić u siebie w domu, wykonując ten przepis krok po kroku, albo go zmieniając, to już wedle Waszych upodobań. Dziękuję ślicznie za uwagę. Mam nadzieję, że i tym razem Wam się podobało. Pamiętajcie, jeżeli wykonacie przepis, będzie mi bardzo miło, jak wstawicie gdzieś na swoich portalach, że to przepis ode mnie, że Wam smakował. Oczywiście jak smakował. I polecicie właśnie moje potrawy lub ogólnie mój kanał. No i mam nadzieję, że bardzo, bardzo Wam zasmakuje. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do miłego, do następnego. Pa, pa.